Pod ostatnim odcinkiem dostałem od Was dużo komentarzy o tym, że przechodzę na ciemną stronę mocy, że do tej pory to był taki fajny kanał dla mężczyzn, można było dostać tyle wiedzy, a teraz już również zaczynam pracować z kobietami, zaczynam zajmować się relacjami i problemami również kobiecymi i według Was to była głęboka zdrada. Natomiast prawda jest taka, że czas idzie do przodu, ja już pracuję z mężczyznami od dobrych kilku lat, przeszliśmy wiele męskich grup, przeszliśmy wiele spotkań, wiele terapii i część mężczyzn już naprawdę nabrało tych umiejętności i stało się zintegrowanym mężczyzną, czyli takim mężczyzną, który wie kim jest, wie gdzie idzie, ma kontakt ze swoimi emocjami, potrafi prowadzić, nabrał już wysokiej samooceny, jest świadomym, autentycznym facetem i tacy mężczyźni chcą po prostu znajdować ciekawe, rozwinięte, dojrzałe kobiety i budować z nimi związki. I dostaję od nich coraz więcej wiadomości, coraz częściej już na różnych terapiach i grupach pracujemy nad tym, jak budować te relacje. Z drugiej strony jest wiele kobiet, które już osiągnęły sukces, rozwiniętych kobiet, które również szukają mężczyzn i nie mogą znaleźć, albo nawet jeżeli randkują i znajdują tych mężczyzn, to te związki się bardzo szybko kończą i często te kobiety do mnie dzwonią, czy kupują moje konsultacje, rozmawiamy sobie i odkrywamy, jakie takie nieuświadomione ich nawyki, zachowania powodują, że ci mężczyźni nie zostają, że oni odchodzą. I dzisiaj już chciałbym również dzielić się taką wiedzą, nie tylko wiedzą dla mężczyzn, dlatego postanowiłem stworzyć taką nową serię, czyli Relacje w XXI wieku i chciałbym opowiedzieć krok po kroku o różnych aspektach relacji, jak je budować, jak je tworzyć. Dla kogo jest ta seria, dla kogo ona nie jest? Na pewno nie jest ona dla osób, które uważają, że są szczęśliwe same, nie potrzebują nikogo do szczęścia ani do życia, jest im tak dobrze, albo tak bardzo boją się zbliżenia, tak bardzo boją się bliskości, że używają różnych powodów do tego, żeby nie wejść w te relacje. I ja często to słyszę od mężczyzn, którzy mi mówią, a kobiety oszukują, kobiety nadużywają, kobiety tylko szukają kasy, są nielojalne i to jest cały zestaw takich różnych przekonań bardzo silnych, które powodują, że ci mężczyźni czują się komfortowo w tym, że są sami. I tak samo z drugiej strony kobiety mi opowiadają, że nie ma fajnych mężczyzn, że dzisiaj związki nie mają sensu. I to jest część ludzi, której ja nie pomogę. Ta seria, którą teraz tworzę, jest to seria dla ludzi dojrzałych, rozwiniętych, po 25 roku życia prawdopodobnie. Ludzi, którzy nie potrzebują być w relacji, ale chcą w niej być. Mają głęboką potrzebę, pragnienie i chcą się dowiedzieć, jak to zrobić. I są to, ja adresuję jakby tą serię dla osób, które są w stanie dobrowolnie Oddać część swojej wolności, część swojego życia po to, żeby być w relacji i budować tą relację z równie dojrzałą, rozwiniętą osobą, która również zaakceptuje utraty części swojej wolności, części swojej samodzielności po to, aby dostać te wszystkie benefity, jakie przynosi bycie w stałym związku. I prawda jest taka, że większość ludzi, czy większość problemów związkowych wynika z tego, że ludzie chcą utrzymać wolność singla, chcą utrzymać te wszystkie nawyki i zachowania, jakie mamy będąc singlem i korzystać z dobrodziejstw, jakie daje związek. I to jest niestety niemożliwe, to na dłuższą metę nie działa, to jest coś, co ja nazywam takim trochę narcyzmem współczesnych czasów, że my chcemy uzyskać, utrzymać te wszystkie nasze wolności, a z drugiej strony wejść w relację i oczekujemy, że ta relacja będzie dobrze działać. To się niestety nie może udać. Część ludzi może mnie postrzegać jako takiego konserwatystę. Ja jednak uważam, że ta wiedza na temat tego, jak relacje powinny działać, ona jest zawarta i my ją mamy już gdzieś tam we krwi i nasi przodkowie funkcjonowali w oparciu o tą wiedzę. Kiedyś to było proste, mężczyźni byli mężczyznami, byli w męskiej energii, kobiety były kobietami, były w kobiecej energii i ten związek działał, bo dochodziło do wspólnej wymiany, do takiej komplementarności w obrębie tej relacji. To był rodzaj takich przeciwnych właściwości, przeciwnych umiejętności czy darów tych osób, które się do siebie przyciągały, tworzyły napięcie emocjonalne, tworzyły napięcie seksualne. Dzisiaj już to tak nie wygląda. Wszyscy trochę pogubiliśmy się i nie wiemy, jak to powinno dalej wyglądać. Wynika to po części z tego, że pochodzimy z takich trudnych rodzin. Nasi rodzice nie dali nam takich prawdziwych wzorców tego, jak powinien wyglądać związek dobrze działający, jakie role powinni spełniać mężczyźni i kobiety. Większość mężczyzn, z którymi pracuję, opowiadają mi, że ich ojcowie nie pełnili tej roli, którą powinni robić i oni się nie mieli tego od kogo nauczyć. Więc z jednej strony nie dostaliśmy tych wzorców, z drugiej strony współczesne media też nie ułatwiają nam sprawy, bo w tak zagmatwany sposób dzisiaj pokazuje się to, co jest męskie i co jest żeńskie. W ogóle sam fakt dzielenia czegoś na męskie i żeńskie już jest postrzegane dzisiaj jako coś niewłaściwego i coś, o czym w ogóle nie powinno się rozmawiać. Tym bardziej wszyscy jesteśmy pogubieni, bo po prostu nie wiemy, jak to powinno wyglądać i nie wiemy, jak budować te relacje. Jak to wyglądało kiedyś, przed jeszcze całą tą rewolucją feministyczną? Męska rola była taką tradycyjną męską rolą wyrażającą się poprzez to, że mężczyzna dawał ochronę, dawał bezpieczeństwo, on jakby zarabiał na dom, on ten dom utrzymywał, chronił, on ten dom prowadził. Żeby zdobyć kobietę, musiał się jej oświadczyć, musiał ją zdobywać, musiał pokazać, że jest dojrzałym, odpowiedzialnym mężczyzną, który będzie w stanie zadbać o tą kobietę i będzie w stanie tak zorganizować życie, żeby ona była zadowolona. Z drugiej strony kobieca rola w takim tradycyjnym wydaniu polegała na tym, że kobiety zajmowały się domem, podążały za tym mężczyzną, który je prowadził. Generalnie kobiety w tej aktywności były biorcami, jakby Same były pasywne i brały od mężczyzn i wspierały tych mężczyzn w osiąganiu ich celów. I aby związki działały, jeden partner musi być w męskiej energii, a drugi partner musi być w żeńskiej energii. To nie musi być mężczyzna, może być mężczyzna w żeńskiej energii, kobieta w męskiej energii, ale żeby polaryzacja w związku działała, tak po prostu musi być. Dzisiaj mamy z tym problem, bo z jednej strony już nie ma takiego, nie jesteśmy w takiej czystej męskiej, czystej żeńskiej energii, ani też ludzie dzisiaj nie potrzebują być w relacjach. Dzisiaj nikt nie musi z kimś być. Wiele osób mówi, że jest szczęśliwa sama, odpowiada im to życie, jakie prowadzą jako single. W sumie nie cierpią już, nie cierpią samotności. Jeżeli mają być z partnerem, który będzie ich ograniczał czy blokował, to wolą być sami. I z czego to wynika? Po części wynika to z tego, że każdy z nas aktywował w sobie zarówno męski aspekt, jak i żeński. I mężczyźni aktywowali w sobie również żeński aspekt, a kobiety aktywowały w sobie ten męski aspekt. I to powoduje, że my dzisiaj sami jesteśmy w stanie zaspokajać swoje potrzeby i sami jesteśmy w stanie sobie dawać te różne rzeczy, które wcześniej dostawaliśmy od partnera. Z jednej strony to powoduje, że jesteśmy samodzielni, niezależni, ale z drugiej strony bardzo nam to utrudnia budowanie związków. I kiedyś jednak sytuacja wyglądała w ten sposób, że kobiety, które nie były w relacjach, które nie były zamężne, miały do dyspozycji tylko niskopłatne prace, a to rolą mężczyzny było zapewnienie bytu i ochrony. Szybki przerywnik. Jeżeli zainteresowała Cię ta treść, chciałbyś popracować ze mną, chciałbyś się dowiedzieć, co robisz nie tak, dlaczego Twoje związki nie działają, zapraszam Cię do skorzystania z moich konsultacji. Link znajduje się w opisie, a teraz już wracamy do odcinka. Na początku lat 70., kiedy rewolucja feministyczna spowodowała, że taka męskość wyrażająca się poprzez sukces, poprzez osiąganie celów, stała się również domeną kobiet, stała się również aspektem funkcjonowania kobiet. I kobiety z nauczycielek, z gospodyń domowych zaczęły przejmować męskie role, zaczęły się stawać prezesami firm, menadżerami, prawnikami, doktorami i zaczęły po prostu korzystać z tych rzeczy, z których wcześniej korzystali mężczyźni. Zaczęły się rozwijać, korzystać z kursów asertywności, zaczęły uprawiać seks bez zobowiązań, miały niezależność finansową, były gotowe opuszczać swoich mężów, nie potrzebowały ich do tego, aby stać się matkami, bo korzystały z in vitro. I taka potrzeba mężczyzny bycia jego w rodzinie zaczęła się powoli rozpuszczać. W tym samym czasie również mężczyźni aktywowali swój żeński aspekt, zaczęli go eksplorować i stali się wrażliwi, stali się emocjonalni, zaczęli otwarcie mówić o swoich uczuciach i emocjach, zaczęli otwarcie płakać, mówić o swoich potrzebach. Nawet część mężczyzn zdecydowała się wyjść z tej roli takiego dostarczyciela i to oni zajmowali się dziećmi po narodzeniu, to oni przechodzili na ten taki urlop tacierzyński. Po prostu te role zaczęły się zamieniać. I używając terminologii Junga, zaczęliśmy rozwijać w sobie żeński i męski aspekt w każdym z nas. Doszło do zaniku jasnych zasad, co powinien robić mężczyzna, a co powinna robić kobieta w takiej <laughs> romantycznej relacji. I ja często jak pracuję z mężczyznami, to im pokazuję już od początku rzeczy, które oni robią, wchodząc w żeńską energię na początku relacji. I też pokazuję im, jak kobiety zapominają po prostu o tym, co one powinny robić i inicjują relacje całkowicie z męskiej energii. I niestety dzisiaj jest tak, że to kobieta może pierwsza zadzwonić do mężczyzny, tak samo jak on może do niej zadzwonić. Każdy może zapłacić za randkę. Zarówno kobieta, jak i mężczyzna mogą podzielić rachunek, każdy może zainicjować seks. Tak naprawdę nie ma jasnych zasad, które zachowania są po czyjej stronie. Tak powstaje równouprawnienie w relacjach. Dzisiaj mężczyzna może walczyć o swoje przekonania, ale również jego partnerka może również w tym samym związku walczyć o swoje przekonania. Z drugiej strony mężczyzna może oczekiwać od swojej partnerki, żeby ona zaopiekowała się jego emocjami. I to są wszystko zachowania, które kiedyś były przyporządkowane albo jednej, albo drugiej osobie. I zamiast uczestniczyć w tym takim tańcu dawania i brania, bycia w żeńskiej i męskiej energii, budowania tego napięcia, tego czegoś takiego niesamowitego, co powstaje, kiedy spotyka się mężczyzna w męskiej energii, kobieta w męskiej energii i kobieta w żeńskiej energii. Dzisiaj partnerzy zaczęli dbać o to, żeby było porówno wszystkiego, żeby każdy miał tyle samo przestrzeni na wszystkie aspekty i każdy, żeby miał tyle samo przestrzeni na pokazywanie swoich żeńskich właściwości, jak i męskich. Wydawało nam się, że to działa, wydawało nam się, że nam to przyniesie szczęście, spełnienie, satysfakcję, a efekt jest taki, że biorąc pod uwagę statystyki, ponad 50% małżeństw się rozpadnie, coraz więcej ludzi jest samotna, jest coraz więcej singli, coraz więcej dzieci wychowuje się w rozbitych rodzinach i jest wychowywana przez jednego z rodziców. I to jest efekt jakby tych naszych przekonań i tych naszych eksperymentów. I dzisiaj już trudno odnaleźć przyczynę tego, dlaczego jesteśmy nieszczęśliwi, nasze związki nie działają. Dlatego jakby tą całą serię, którą teraz chcę nagrać o relacjach, będzie ona po części takim przypomnieniem tych takich jasnych, przejrzystych zasad, co zrobić, żeby to działało. I ciekawe jest to, że kiedyś w relacji był jeden mężczyzna i jedna kobieta. Teraz wiemy, że tak naprawdę w relacji jest dwóch mężczyzn i dwie kobiety, bo każdy z nas aktywował ten żeński i męski aspekt w sobie i dzisiaj w związkach są tak naprawdę cztery osoby, czyli jest kobieca energia oraz jej męski aspekt i męska energia oraz jej kobiecy aspekt. I to jest ciekawe, jak dzisiaj wyglądają relacje z tego powodu, dlatego że my dzisiaj dbamy o to, żeby zarówno nasz męski aspekt, jak i nasz żeński aspekt był zadowolony i zaspokojony. I to jest bardzo trudne, bo to powoduje, że taka klasyczna dynamika napięcia, Pomiędzy tymi dwoma przeciwnymi biegunami, pomiędzy dwojgiem osób przestaje działać. I prawda jest taka, że kobieta dzisiaj, fantazjując o mężczyźnie, takim wymarzonym mężczyźnie, wyobraża sobie, że on będzie o nią dbał, będzie dla niej szczodry, będzie ją chronił, będzie się troszczył o jej emocje o wiele bardziej niż o swoje własne i takiego mężczyzny będzie nazywać męskim. Natomiast spotyka mężczyznę, który również pragnie tego, żeby to kobieta zajęła się jego tymi wszystkimi emocjami i również dbała o jego emocje. I tutaj już dochodzi do zgrzytu. I tak samo jest w drugą stronę. Mężczyźni fantazjują o kobiecie, która będzie go szanowała, będzie go doceniała, nie będzie go konfrontowała, nie będzie go zmuszała do udowadniania swojej męskości. Będzie go wpuszczała do swojej przestrzeni, będzie go obdarowywała całą swoją kobiecością i mężczyzna taką kobietę będzie nazywał kobiecą. Natomiast często dzisiaj, wchodząc w relację, spotyka się z władczymi kobietami, które rywalizują z tym mężczyzną, które zmuszają go do tego, aby on udowodnił, że ten jego męski aspekt jest mocniejszy od jej męskiego aspektu. I to generalnie powoduje to całe współczesne zamieszanie. I dzisiaj mamy takie przekonanie, że chodzi o to, żeby było porówno, żeby każdy miał tyle samo, żeby każdy miał taką samą rolę, każdy ma prawo do tego samego. I to jest w sumie największy problem. Nie? I tak naprawdę, jeżeli popatrzymy sobie na to, jak dzisiaj funkcjonujemy, to właśnie ta potrzeba, żeby wszystko było dokładnie tak samo na każdym polu i żeby zarówno nasze męskie i żeńskie potrzeby były zaspokojone, jest jednym z głównych powodów, dlaczego związki nie działają. W dzisiejszych czasach, gdyby zapytano Freuda, czego chcą kobiety, prawdopodobnie odpowiedziałby, że chcą wszystkiego. I to jest to, dlaczego dzisiaj związki nie działają. Dlatego, że zarówno mężczyźni, jak i kobiety chcą wszystkiego naraz, chcą, aby wszystkie ich potrzeby były zaspokojone, zarówno męskie, jak i żeńskie. I to powoduje, że związki przestają działać, ludzie są sfrustrowani, czują się niezrozumiani, niewidziani, nieistotni i to doprowadza ludzi do samotności, do rozpadu związków. Dajcie znać, co sądzicie o tej serii, jakie jest wasze zdanie, podzielcie się swoją opinią na temat tego, o czym dzisiaj rozmawiałem i czekam na wasze wiadomości. Do zobaczenia.